Lata siedemdziesiąte. W domku na obrzeżach małego miasteczka w województwie lubelskim przygotowywano się do ślubu i wesela. Październikowa noc była podobna do każdej innej. Na parterze ustawiano stoły, podczas gdy na poddaszu panna młoda przymierzała suknię ślubną. Tutejszy masaż oraz gospodarz wnosili do domu kiełbasy i szynki. Gdy po raz kolejny wracali do wędzarni, o głowę gospodarza obił się sznur, na którym dwa dni wcześniej wisiała świnia. Mężczyznę przeszedł dreszcz. Jednym ruchem odciął zwisającą część sznura nożem, który trzymał w ręce. W tym momencie zaczął dąć silny wiatr. Niebo stawało się czarne. Z oddali zaczęło dochodzić przerażające wycie psów. Gospodarza ogarnął strach. Wycie było zapowiedzią czegoś strasznego. Pośpieszmy się, coś złego się zbliża, powiedział do masarza. Szybko wrócili do domu i z trzaskiem zamknęli drzwi. Nikt poza nimi nie interesował się pogodą. Panował gwar wesołych rozmów, który zagłuszał dochodzące z zewnątrz pohukiwanie wiatru oraz uderzanie gałęzi przydomowego drzewa o okno. Gospodyni postawiła na stole butelkę wódki. Dobrze, napracowaliśmy się, to teraz się zabawmy. Spróbujmy tych naszych rarytasów. Pan młody ukroił kawałek kiełbasy i dał go swojej narzeczonej, która skończyła przymierzać suknię. Dziewczyna wzięła ją do ust, zaczęła żuć. W jednej chwili oczy stanęły jej kołkiem i upadła nieprzytomna na ziemię. Wszyscy zerwali się z miejsc. Próbowali ją ocucić, ale to nic nie dało. Jej brat wybiegł z domu, by zadzwonić po karetkę. Po długim oczekiwaniu w końcu przyjechał lekarz, który nie mógł już nic zrobić. Stwierdził zgon. W domu zapanowała rozpacz. Dziewczynę położono na łóżku, ubrano w ślubną suknię. Matka włożyła jej do ręki gromnicę. Tej nocy nikt już nie spał. Słychać było tylko płacz i ciche zawodzenie najbliższych. Żeby nie pogłębiać bólu, rodzice wraz z narzeczonym postanowili pochować ją następnego dnia. Z samego rana dopełnili wszystkich formalności związanych z pogrzebem. Ciało złożono w piękną białą trumnę i zaniesiono do przykościelnej kaplicy. Wieść o śmierci dziewczyny szybko rozeszła się po okolicy. Po południu ludzie zebrali się w kaplicy, by pożegnać zmarłą. Wśród tłumu żałobników znalazło się trzech mężczyzn, którzy zajmowali się okradaniem zwłok. Wtopili się w tłum i pod pozorem pożegnania zmarłej ocenili, czy warto będzie rozkopywać grób. Jednemu z nich aż oczy się śmiały, gdy zobaczył, że dziewczyna ma na sobie złoty naszyjnik, bransoletkę, obrączkę i pierścionek zaręczynowy.
Wkrótce trumnę zamknięto i odbyła się msza żałobna. Kiedy wszyscy stali nad grobem, owe hieny cmentarne schowały się w pobliskich krzakach. Podczas gdy wszyscy już odeszli, pan młody wciąż stał nad grobem swojej ukochanej. Zaczął zapadać zmierzch. W pewnym momencie ojciec wrócił na cmentarz. Wziął swojego syna pod rękę. Chodź, synu, nic tu po nas. Chłopak postał jeszcze chwilę i bez słowa poszedł za ojcem. W pewnym momencie zatrzymał się. Muszę jeszcze pójść do jej domu. Wrócę jutro. Ojciec tylko skinął głową i poszedł w swoją stronę. Tymczasem trzej mężczyźni nadal czatowali w krzakach, czekając na dogodny moment. Dla umilenia sobie czasu pili alkohol. Pan młody wrócił do domu swojej narzeczonej. Był tak potwornie wyczerpany, że padł na łóżko i od razu zasnął. Po jakimś czasie stało się coś niewytłumaczalnego. Ni to we śnie, ni na jawie, chłopak poczuł ciepły dotyk. Otworzył oczy, a przed nim stała z wyciągniętymi dłońmi jego narzeczona. Szeptała. Ja żyję. Chodź szybko po mnie. Ja nie umarłam. Ratuj mnie. Pan młody z przerażeniem zerwał się z łóżka, nie wiedząc, co się dzieje. Ale jakaś siła popchnęła go do przodu. Wyszedł pospiesznie z domu i biegiem ruszył w stronę cmentarza. Było bardzo ciemno. Potykał się o wszystko, co stało na jego drodze. Często upadał. Nie zważając na ból, wciąż podążał do przodu. W tym czasie hieny, upewniwszy się, że nikt już im nie będzie przeszkadzał, wyszły z ukrycia i zaczęły rozkopywać świeżo usypany grób. Kiedy dokopali się do trumny, łomem zaczęli podważać wieko. Usłyszeli jęki dochodzące z podziemi. Pomimo że byli sparaliżowani strachem, chęć zysku była jednak większa. Postanowili otworzyć trumnę. Gdy tylko to uczynili, dziewczyna zaczęła się podnosić. Jeden z mężczyzn upadł na ziemię, drugi stał jak wryty, a trzeci uciekł z krzykiem. W tym momencie nadbiegł narzeczony dziewczyny. Chmury na ciemnym dotychczas niebie rozstąpiły się i księżyc oświetlił jej postać. Pan młody wziął ją na ręce i nic nie mówiąc szybko wyniósł z cmentarza. Oszołomiona nie wiedziała, co się dzieje. Dopiero po chwili odezwała się. Co się stało? Gdzie jesteśmy? Nic się nie stało, kochanie. Byliśmy na spacerze, a ty zasłabłaś. Gdy wracali przez miasteczko, mijający ich przechodniowie uciekali z przerażeniem, gdyż w świetle latarni rozpoznali dziewczynę, którą dopiero co pochowano. Jeszcze tej nocy obydwoje wyjechali z tej miejscowości, ale gdy okazało się, że mężczyzna znaleziony na cmentarzu umarł na zawał, a w grobie nie znaleziono zwłok, po okolicy zaczęły krążyć legendy o Białej Pannie.
Cześć. Mam nadzieję, że podobała Ci się ta creepypasta. Wielkie dzięki za łapkę w górę, suba i lajka na fejsie. Szczególnie także pragnę podziękować wszystkim, którzy od czasu mojego ostatniego filmiku złożyli dotacje. Linki w opisie. Pozdrawiam.